Cześć! W tym odcinku chciałabym Ci pokazać, jak wykonać taką oto narzutkę lub też kocyk ściegiem plecione muszelki. Jest to kocyk wykonany z motka Ombre by Mila, kolor kroszetkowa piwonia i myślę, że naprawdę fajnie tutaj te kolorki na tej właśnie narzutce wyglądają. Pokażę Ci to z bliska, jak ten ścieg pięknie wygląda. Mam nadzieję, że się to tutaj na kamerze uda uchwycić, ponieważ no jak to z tymi <laughs> delikatnymi kolorkami bywa, ciężko je uchwycić na filmie, dlatego właśnie się postarałam znaleźć taki kadr, żeby właśnie można było jakoś tutaj bliżej pokazać. Ścieg robi się naprawdę przyjemnie, bardzo szybciutko, dlatego jest idealny dla osób, które szybko się nudzą, bo nawet taki motek tysiąc metrów dosłownie w wolnej chwili szybko można załapać i szybko taką właśnie narzutkę lub kocyk sobie zrobić i używać na lato lub na przykrycie gdzieś na przykład małego dziecka. Bardzo fajnie się prezentuje i absolutnie nie wymaga jakichś tutaj szczególnych znajomości, już nawet osoby początkujące z łatwością sobie poradzą. Jeżeli jesteś osobą, która lubi również mieć e-booka do właśnie takich robótek, zapraszam Cię serdecznie do opisu tego odcinka i tam znajdziesz więcej informacji na temat właśnie e-booka. No to co? Zaczynajmy. Ja do wykonania mojego kocyka wezmę motek Ombre by Mila, czteronitkowy, długości tysiąc metrów, skład pięćdziesiąt procent bawełna, pięćdziesiąt procent akryl. I teraz, zaczynając właśnie zabawę z takim motkiem, warto zacząć od jego środka. Czyli wyciągamy tutaj ze środka taką właśnie niteczkę. One często będą mieć taki właśnie charms, mały koralik, zawieszkę, żeby właśnie łatwiej to było znaleźć. I robimy początkowy łańcuszek dla naszego ściegu. Oczywiście to będzie już można za chwilę sobie odciąć. I nasz łańcuszek będziemy robić w ten sposób, żeby zrobić go na długość, jaką chcemy mieć kocyk. Najczęściej kocyki mają między sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt centymetrów, jeśli chodzi o krótszą krawędź. Szydełko, którego użyję, to Prym Ergonomics o rozmiarze cztery i pół milimetra. To akurat jest taki rozmiar do tego konkretnego ściegu, żeby było dość łatwo, luźno robić. I szydełkując, szydełkuj sobie łańcuszek. Możesz podpatrzyć sposób wielu osób, które do samego łańcuszka wolą mieć większe szydełko. Czyli ja mogę ten łańcuszek zrobić piątką i spokojnie wtedy fajnie ten łańcuszek wychodzi. Jeżeli się wahasz, jaki rozmiar kocyka zrobić, prawdę mówiąc, ja bym zrobiła trochę szerszy, bo on później pod ciężarem tego ściegu będzie nam się tak trochę zwijał do środka, więc spokojnie myślę osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centymetrów ten łańcuszek warto zrobić. I wracając jeszcze do techniki, ja lubię robić sobie oczka łańcuszka w ten sposób, że po każdym jednym oczku moje tutaj dwa palce tak jakby robią sobie buziaczka <laughs> na ostatnim zrobionym oczku, dzięki czemu rzeczywiście, jak widzisz, te oczka wychodzą tej samej wielkości, co ma niebywałe znaczenie, jeśli chodzi o estetykę i późniejsze rozmiary tych oczek. Czyli tak to ma wychodzić. Jak widzisz, wychodzi dzięki temu taki naprawdę fajny, równy łańcuszek. I zaczynamy od koloru, który jest w samym środku naszego motka. Motek na tysiąc metrów powinien spokojnie na taki kocyk wystarczyć, nawet jeżeli go zrobisz większy. I teraz jedyna rzecz dodatkowa, którą tutaj trzeba będzie zrobić na sam koniec, jak już mamy nasze rozmiary docelowe, to jest policzyć, ile rzeczywiście tych oczek nam wyszło. Zaraz to zrobię i policzę, ile mi wyszło i pokażę Ci, jak to dopasować. Dobra, mam już łańcuszek, zmierzyłam sobie i on właśnie jest na osiemdziesiąt centymetrów. Wyszło mi sto piętnaście oczek, więc myślę, że spokojnie sobie zrobię z małym zapasem, więc zrobię sobie jeszcze pięć oczek. Jeżeli chcemy, żeby wyszedł nam ładny ścieg, to musimy sobie zmierzyć, policzyć, ile mamy tych oczek do tej pory i ta liczba powinna być podzielna przez dziewięć i dodatkowo powinny być jeszcze dołożone dwa oczka, czyli w moim przypadku ja mam sto dwadzieścia oczek, najbliżej podzielną liczbą przez dziewięć jest sto siedemnaście, dodać dwa daje mi sto dziewiętnaście oczek i to jest moja liczba startowa dla tego kocyka. I teraz zaczynamy sobie bardzo prosto, bo po prostu od znalezienia drugiego oczka od szydełka i robimy w to oczko półsłupek w ten oto sposób. Następnie robimy narzut, opuszczamy cztery oczka, raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu jest piąte oczko od tego naszego oczka i w to oczko robimy sobie trzy klasyczne słupki. Raz, dwa, i trzy. I kiedy to mamy, to robimy sobie jedną pętelkę łańcuszka i teraz będziemy robić kolejną grupę trzech słupków, tyle że oczko o jedno wcześniej, czyli tutaj mamy tą grupę, cofamy się o jedno oczko tutaj i tutaj w to oczko zrobimy trzy słupki. I żeby było łatwiej, przyjemniej, żeby wyszedł nam efekt wizualny, to nie staramy się jakoś stricte pod tą pętelkę zrobić, czyli nie robimy jakichś takich machinacji, żeby tutaj pod samą tą pętelkę się wbić, tylko wręcz przeciwnie. Wbijamy się w to oczko, ale przerabiamy również wokół tej grupy trzech słupków, czyli hop, tutaj pierwszy słupek, drugi słupek w to samo oczko i znowu wokół tej grupy trzech poprzednich słupków i jeszcze jedno to oczko i robi nam się pierwsza taka pleciona, zaplatana muszelka. W ten sposób to będzie nam wyglądało. Następnie robimy oczko łańcuszka, liczymy sobie znowu trzy oczka łańcuszka, zwracając uwagę, że tutaj to już jest wykorzystane, to opuszczamy takie coś, co się wydaje, że mogłoby być oczkiem i szukamy sobie rzeczywiście trzech kolejnych, czyli raz, dwa, trzy, te oczka opuszczamy i następnie robimy półsłupek właśnie w kolejne czwarte oczko już z kolei. Następnie robimy oczko łańcuszka i znowu powtarzamy dokładnie to samo, już licząc najpierw cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery opuszczamy, w piąte robimy trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Robimy oczko łańcuszka i cofamy się o jedno oczko i w to oczko łącznie właśnie z tymi świeżo zrobionymi słupkami wokół nich robimy właśnie takie zaplatane trzy słupki.
Właśnie tak. I cała reszta dokładnie tak samo, czyli znowu oczko łańcuszka, omijamy trzy oczka, robimy półsłupek, robimy oczko łańcuszka i kolejną zaplataną muszelkę w piąte oczko i tak dalej. Powtarzamy tę sekwencję aż do samego końca rzędu. Ostatnie oczko powinno nam wypaść tak, że zrobimy półsłupek i tam się właśnie spotkajmy. Dobra, mamy pierwszy rząd. Jak widać, rzeczywiście u mnie się zakończyło to na półsłupku pojedynczym w ostatnie oczko. Gdyby się zdarzyło, że gdzieś tam jednak się te oczka poprzesuwały, zawsze możesz sobie tutaj wyciągnąć z tej pozostawionej na początku końcówki parę oczek, tutaj zakończyć i wtedy sobie po prostu przedłużysz ten łańcuszek nieco, żeby się to wyrównało. Jeżeli wszystko jest w porządku, to po prostu obracasz i robisz pierwsze trzy oczka łańcuszka już z nowego rzędu i w tym rzędzie jeszcze zrobimy trzy dodatkowe słupki w to samo oczko. Gdy mamy te trzy słupki i ten łańcuszek początkowy, robimy sobie już klasycznie oczko łańcuszka i półsłupek, tym razem tutaj w to właśnie półkole między naszymi grupami słupków. Znowu łańcuszek i teraz zrobimy nasze grupy. Pierwsza grupa trzech słupków będzie robiona tutaj, między właśnie tutaj w tą dziurkę jakby między półsłupkiem a poprzednią muszelką. Trzy słupki, tu znowu oczko przerwy i robimy sobie tutaj w tą drugą wcześniejszą pętelkę znowu takie przeplatane trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Czyli mamy kolejną taką zaplatankę zrobioną i teraz robimy oczko łańcuszka i tym razem robimy półsłupek między tutaj te dwie części jednej muszelki. Znowu oczko łańcuszka i powtarzamy całość, czyli znowu trzy słupki w tą pętelkę, trzy słupki w tą, między nimi oczko łańcuszka i znowu oczko łańcuszka, półsłupek, oczko łańcuszka już w kolejną tutaj. I tak robimy cały rząd, aż do końca, tam się spotkamy.
W ostatnie oczko robimy cztery słupki, robimy oczko łańcuszka, obracamy i w następnym rzędzie właściwie już powtarzamy pierwszy rząd, robiąc półsłupek w pierwsze oczko, następnie oczko łańcuszka i znowu po prostu robimy dokładnie to samo, idąc właśnie już tym razem w te tutaj przestrzenie, czyli znowu trzy słupki, najpierw tą drugą przestrzeń, następnie oczko łańcuszka, wracamy pod tę pierwszą przestrzeń i wokół tych pierwszych trzech słupków robimy kolejne trzy słupki, oczko łańcuszka, półsłupek tutaj, oczko łańcuszka i dalej właśnie robimy dokładnie tak samo. Właściwie teraz już ścieg będzie się cały czas powtarzał. Kończymy sobie na pojedynczym półsłupku, obracamy i robimy czwarty rząd, dokładnie jak rząd drugi i tak na pożądaną długość kocyka. Gdy dojdziemy już do samego końca, do pożądanej długości kocyka, to sobie zrobimy taki dodatkowy rząd, który nam naprostuje ten ścieg, tak żeby była po prostu jedna tutaj prosta krawędź. I w tym celu zrobię sobie co następuje. W pierwsze oczko zrobię klasycznie półsłupek, w kolejne również półsłupek, następnie robię narzut i robię półsłupek nawijany, czyli z narzutem wbijam się pod kolejne oczko, wyciągam pętelkę i przeciągam przez wszystkie trzy oczka jednocześnie. Robię sobie kolejny półsłupek nawijany, następnie robię narzut i robię sobie słupek wokół tej pętelki. Omijam to oczko i robię słupek wokół drugiej pętelki. W ten sposób. Następnie półsłupek nawijany, kolejny półsłupek nawijany i teraz robimy półsłupek, półsłupek u góry pod pętelkę, półsłupek w kolejne oczko i tak nam się po prostu sekwencja powtarza, czyli u góry trzy półsłupki zwykłe, później dwa nawijane, tutaj wokół tych pętelek na dole po słupku, ale omijamy ten półsłupek na samym dole i tak dalej, i tak dalej, aż do końca i zrobi nam się ładny, równy brzeg, taki jak w prostokątnym kocyku. Następnie zaczęłam Obrabiać całość półsłupkami w ilości jednego półsłupka na półsłupek, czyli tutaj na samym początku zrobiłam półsłupek, dwa półsłupki na bok słupka. Czyli po prostu tam, gdzie był słupek akurat, zrobiłam dwa półsłupki, tam, gdzie był półsłupek, no to półsłupek. I robiąc to luźno, jak widać, fajnie to też się zaczyna właśnie obrabiać. Pokażę Ci jeszcze technikę właśnie obrabiania półsłupkami. Tutaj nadal to robię. Nie ma tutaj w tym nic skomplikowanego, natomiast warto pamiętać, że nie mamy takich ustalonych ściśle miejsc wbicia, dlatego póki to są na przykład oczka łańcuszka, no to wiadomo wtedy, gdzie się to wbijać, ale staramy się ogólnie, żeby się wbijać pod pojedyncze pętelki. Czyli tutaj mam oczko łańcuszka, to też w oczko łańcuszka po prostu robię półsłupek. I jak jest taka sytuacja, no to tutaj po prostu w górną pętelkę takiej właśnie, takiego oczka się wbijam i tak właśnie po kolei do samego końca to robię i gdy to zrobię, to tak naprawdę zostaje mi już tylko i wyłącznie zrobienie dodatkowego obrzeża. Oczywiście ono jest jakby dodatkowe, opcjonalne. Ja też jedno pokazuję już w e-booku do tego wzoru. Tak właśnie prezentuje się ten ścieg w całej okazałości, w kolorze piwonia, którego użyłam. Tak właśnie kolorki przechodzą aż do samego końca, aż do takiej kawy mrożonej, więc całe lato nam się tutaj pięknie ukazało. I na sam koniec, ponieważ kończymy na różowym, zostaje nam tutaj taki właśnie kolorek już rzeczywiście fajny, różowy, ciemniejszy i tym kolorem zrobiłam sobie obramowanie, które przed chwilą pokazywałam i na sam koniec jeszcze takie ozdobne wykończenie. Jeżeli chcesz wykończenie bardziej ozdobne, na więcej okrążeń, to zostaw sobie tego koloru nieco więcej. Myślę, że już spokojnie kilka dobrych rzędów wcześniej można zakończyć, jak już w ogóle ten różowy nam się zaczyna pojawiać. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak zrobić taki konkretnie, dokładnie taki kocyk i jeszcze tam mam też wytłumaczone, jak zrobić takie obrzeże, no to zajrzyj do opisu tego odcinka i tam dowiesz się, jak właśnie zdobyć taki potrójny e-book na wszystkie trzy kocyki, narzutki z właśnie mojej kroszetkowej serii motków ombre. I oczywiście też w opisie jest link do tego konkretnego motka, który daje właśnie takie fajne letnie kolorki. Znajdziesz tam również mój kod zniżkowy, żeby właśnie ten motek sobie zamówić. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!